Kolejny temat w Wielkopolskim Popołudniu z Radiem Poznań. Miasto Poznań przyznaje się, proszę Państwa, do błędu, no i przeprasza za reklamowanie w środkach komunikacji miejskiej obscenicznych, erotycznych praktyk. Jak mogło dojść do zgorszenia, do deprawacji dzieci i młodzieży, kto ponosi za to odpowiedzialność, odpowiedzialny za ten skandal. No i też, czy MPK powinno zerwać współpracę z firmą reklamową, ale też portalem promującym takie treści. O tym wszystkim rozmawiam już teraz z wiceprezesem Stowarzyszenia Odpowiedzialny Poznań, Aleksandrem Cyraniakiem, którego bardzo serdecznie witam w naszym studiu. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Swoją drogą bardzo idealnie trafiona nazwa stowarzyszenia, prawda? Odpowiedzialny Poznań. A ani nie będziemy w tej rozmowie opisywać tej reklamy, ani robić reklamy portalowi. Specjalnie, proszę Państwa, pomijam nazwę, ale warto zaznaczyć, jak to musi być smutne, że portal musi sięgać do treści dla dorosłych, treści erotycznych, by został w jakiś sposób zauważony w tej przestrzeni medialnej w Poznaniu. Ale przypomnijmy też, że reklama odsyła na stronę lokalnego portalu, a z kolei artykuł do sklepu z gadżetami erotycznymi. I moje pytanie do pana prezesa pierwsze, czy tym właśnie powinna zajmować się Miejska Spółka Komunikacyjna?
No oczywiście, że nie powinna się tym zajmować, ale myślę, że... Znaczy ja nie byłem zaskoczony, że coś takiego się w pewnym momencie pojawiło w jednej po prostu z miejskich spółek, dlatego że to jest taka konsekwentna polityka miasta i władz wspierająca te ruchy związane z ideologią LGBT i z po prostu seksualizacją dzieci i młodzieży, tak? Wiadomo, że w tramwajach, w środkach komunikacji miejskiej poruszają się najmłodsi. W Polsce przeciętny ośmiolatek umie czytać. Coraz więcej dzieci ma smartfony i no osoba odpowiedzialna za to, no, oczywiście w oczywisty sposób musiała sobie zdawać sprawę, że naraża tych najmłodszych na kontakt z tego typu treściami.
Czyli można sobie kliknąć, mówiąc krótko.
Wydaje mi się, że oprócz takiej chęci właśnie rozreklamowania się, no jest tam taka intencja, tak? Bo w tym środowisku po prostu jest intencja zaznajamiania najmłodszych z treściami seksualnymi, dewiacyjnymi.
Mhm.
Jest to część po prostu głębokiego trzonu ideologicznego tego środowiska.
Jak pan też jako rodzic właśnie odebrał brak jakiejś oficjalnej reakcji prezydenta Poznania, władz miasta, który miał czas, jak pamiętamy wszyscy, by pouczać nauczycieli, czy drugi jego zastępca też nawet można powiedzieć obrażać w sprawie podręcznika do historii teraźniejszości, no a nie mają czasu na zajęcie jakiegoś jednoznacznego stanowiska krytycznego wobec tej sprawy.
Mi się wydaje, że to świadczy po prostu o tym, gdzie jest skarb pana prezydenta. Tam twój skarb, gdzie serce twoje, tak? Czyli widać, że tam się angażuje, gdzie jakieś treści mu przeszkadzają, treści związane z prawdziwą historią Polski, natomiast te treści, które mu nie przeszkadzają, no ale jednak budzą jakieś oburzenie części środowiska, no to najwygodniej przemilczeć, tak?
Mhm.
Czyli jeśli nie wspieramy wprost, no to chociaż nie odniesiemy się do tego w ogóle. Czyli no, moim zdaniem jest to takie milczące wsparcie dla tego typu praktyk.
Dodać należy, no bo trzeba to też podkreślić, że prezydent Poznania Jacek Jaśkowiak no jest tak zwanym zgromadzeniem wspólników MPK, który nadzoruje właśnie tą miejską spółkę komunikacyjną. Warto też dla uczciwości dziennikarskiej powiedzieć, że MPK no przeprosiło, tak, wycofało reklamę, ale chociaż na stronach tego nie można znaleźć, tego komunikatu, tylko w rozmowie z naszym reporterem to się okazało. Ale pytanie też, które trzeba postawić, to kto ponosi odpowiedzialność za taki rodzaj deprawowania dzieci i młodzieży no, jednak w przestrzeni publicznej, ogólnodostępnej, tak? I to treści, do których no, chyba nie powinny mieć dzieci dostępu.
Na pewno nie powinny mieć dostępu, ale no, przeprosiny nie wystarczą, tak? To nie jest tak, że nic się nie stało, że możemy powiedzieć, że coś przez przypadek się zadziało. Tak jak mówiłem, to jest dla każdego oczywiste, że w środkach komunikacji miejskiej są dzieci, że dzieci umieją czytać, że mają dostęp do smartfonów. Tu przeprosiny nie wystarczą, potrzebne są konsekwencje i co najmniej związane właśnie z kwestiami umów między spółkami, ale tak naprawdę to powinny być też konsekwencje prawne.
Mhm. No właśnie. Pytanie, czy MPK w ogóle powinno Pana zdaniem rozwiązać zarówno umowę z firmą reklamową, jak i też z tym portalem, który w ten sposób się, no można powiedzieć, tak próbował reklamować.
Zdecydowanie, no to są takie granice, których nie wolno przekraczać i po prostu to jest taki sygnał alarmowy, tak? Jeżeli ktoś jest zdolny do czegoś takiego, pozostanie to bezkarne, to tak naprawdę będzie tylko gorzej. Bezkarność rozzuchwala zawsze.
Czy radni Poznania nie powinni żądać wyciągnięcia konsekwencji albo chociaż jakieś prowadzenia, nazwijmy to, jakichś procedur, no, które do takich sytuacji w przyszłości by po prostu nie doprowadzały?
No tak, jakieś rozwiązania na szczeblu lokalnym pewnie są potrzebne, natomiast mi się wydaje, że potrzebne były też jakieś bardziej ujednolicone centralne przepisy, które by uniemożliwiały tego typu działania, tak? Czyli że były narzędzia prawne i podstawy prawne do tego, żeby wyciągać konsekwencje wobec ludzi, którzy się takich rzeczy dopuszczają, bo dzieci trzeba chronić.
Mhm.
To jak już się coś stanie, to nie idzie tego cofnąć, tak? To już po prostu w przeszłości nie da się zmienić, niestety.
Mhm. Pan osobiście ma dzieci?
Tak, mam <laughs> czwórkę dzieci.
Aha, no to w jakim wieku, jeśli wolno zapytać? Chociaż w przedziale?
Najmłodsze 6, najstarsze 12 i taką ciekawostkę się podzielę, że u mnie najwcześniej zaczął czytać syn w wieku 4 lat, tak?
Przedział. Mhm.
Także jako pięciolatek czytał płynnie. No i teraz wyobraźmy sobie sytuację, jedziemy tramwajem i co pięciolatek czyta takie rzeczy, no to jest niedopuszczalne.
Mhm. Mhm.
To muszą być tutaj wyciągnięte konsekwencje.
Czyli to jest też może pole do popisu nie tylko dla radnych tutaj miejskich, od których można by oczekiwać jakichś działań, tylko dla też pewnie posłów, tak?
Oczywiście, że tak, dlatego że jest ewidentna tutaj luka taka prawna, tak, bo oczywiście są przepisy gdzieś tam no, penalizujące działania takie wprost, tak, ale tego typu właśnie ekspozycja dzieci na treści o charakterze seksualnym w formie chociażby takich komunikatów, no powinna być karalna, tak, no bo to jest ewidentne po prostu niszczenie dziecięcej psychiki.
No, jestem ciekawy, czy znajdą się tacy radni, czy posłowie, którzy będą ten temat kontynuować, no bo jak zaglądałem na stronę dzisiaj MPK, być może nie znalazłem, ale nie wydaje mi się, to nie znalazłem żadnego komunikatu przepraszającego za ten incydent, za tą skandaliczną, może nawet nie incydent, tylko skandaliczną sytuację. Ale może tutaj radni wykażą się jakąś odpowiedzialnością społeczną, chociaż też trudno trochę w to wierzyć, dlatego że no, jednak w Poznaniu rządzi Platforma Obywatelska, która wspiera prezydenta Jacka Jaśkowiaka, również członka Platformy Obywatelskiej. Ale zostawmy to już im, ich sumieniu i temu też odpowiedzi na pytanie, czy chcieliby, żeby ich dzieci były w ten sposób komunikowane takimi treściami. Korzystając z okazji, że mam rodzica w studiu, wiceprezesa Stowarzyszenia Odpowiedzialny Poznań, chciałem pana jeszcze zapytać o inną kwestię. Otóż ostatnio głośno jest to tutaj też presji dwóch prezydentów Poznania wywieranej na nauczycielach, by nie uczyli uczniów z nowego podręcznika Historia i teraźniejszość profesora Roszkowskiego. Na to znaleźli czas. Tutaj wypowiedzi można znaleźć w internecie zarówno prezydenta Jacka Jaśkowiaka, jak i jego zastępcy Mariusza Wiśniewskiego. Natomiast w tej sytuacji, o której mówiliśmy, jakiejś reakcji nie widziałem. Pozwolę sobie, jeśli pan będzie uprzejmy wysłuchać, zacytować dwa zdania, dosłownie fragmenty wypowiedzi, zaznaczam fragmenty wypowiedzi obu panów. Jacek Jaśkowiak napisał tak do nauczycieli: nie korzystajcie z podręcznika do hitu autorstwa profesora Wojciecha Roszkowskiego. Nie wyobrażam sobie, żeby ten szkodliwy i kłamliwy twór kształtował światopogląd młodego pokolenia poznaniaków i poznanianek. Mariusz Wiśniewski z kolei, no również polityk Platformy Obywatelskiej, dla gazety mówił tak: myślę, że mądrzy nauczyciele, a ich na szczęście nie brakuje, będą sięgali po inne podręczniki. Mam również nadzieję, że osoby, które zdecydowały się na książkę profesora Roszkowskiego, potrafią uzasadniać swoją decyzję. Nie wiem, co ma na myśli, mówiąc o mądrych i co jest na biegunie przeciwległym dla tego słowa. Czy nie obraża po prostu nauczycieli?
No tak. No oczywiście tutaj widać, że panowie nie potrafili się powstrzymać przed mieszaniem ideologii, którą wyznają do kwestii związanych z edukacją. Ale myślę, że nauczanie historii no jednak wiąże się z teraźniejszością, tak? Myślę, że ten tytuł jest nieprzypadkowy. Dotychczas była taka luka w systemie nauczania, że współczesny młody człowiek ciężko było powiązać dzisiejsze ruchy polityczne, społeczne, ideologiczne z tym, co było 50 lat temu, 80 lat temu, tak?
była jakby dziura, tak? Czyli gdzieś tam był jakiś komunizm, jakiś marksizm, coś, co się działo, ale tak, to zniknęło i pojawiła się współczesność.
Tak, albo trzy razy rozpoczynał starożytność.
No tak nie było. Myślę, że dużo, no, ten ciąg przyczynowo-skutkowy nie jest wygodny dla współczesnych ruchów lewicowych, bo po prostu to jest taka historia, która im ciąży.
Mhm.
Która im ciąży, która jest kompromitująca i po prostu lepiej by było, gdyby młodzi ludzie, z ich perspektywy oczywiście, się tego nie uczyli. No, ja proponuję zająć się zwalczaniem właśnie treści seksualizujących dzieci w miejskich spółkach, a później odnosić się do kwestii związanych z podręcznikiem do historii.
Mhm. Tak, bo nikt obu panom prezydentom nikt nie odbiera prawa do osobistych poglądów na temat książki, bo każdy może je mieć. Tylko tu chodzi o tą presję, prawda? Czy to nie jest rodzaj presji? Jeśli się mówi o mądrych nauczycielach, no to pytanie, czy się nie obraża tych, którzy według pana prezydenta tacy nie są, jeśli skorzystają z podręcznika, prawda?
No oczywiście.
Tu jest problem.
No oczywiście tutaj w ogóle widać tą aktywność, tak, że tu nie ma problemu z tym, żeby wywrzeć presję, żeby wypowiedzieć swoje zdanie, natomiast w takich kwestiach, które faktycznie bulwersują rodziców, no już tej determinacji brakuje panu prezydentowi, tak, także
Mhm. Zobaczymy też, czy w sprawie, od której rozpoczęliśmy naszą rozmowę, czy będą jakieś reakcje, czy może właśnie posłowie się tą kwestią zainteresują i zostaną wprowadzone jakieś rozwiązania, które chroniłyby po prostu nasze dzieci. Bardzo panu dziękuję za przybycie do studia i za rozmowę.
dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia. Wiceprezes Stowarzyszenia Odpowiedzialny Poznań Aleksander Cyraniak był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.